Witamy Was bardzo serdecznie w Konradowej. Jesteśmy przed schroniskiem dla bezdomnych zwierząt. Chcieliśmy Was zaprosić do środka. Schronisko jest otwarte. Zawsze, jeżeli macie ochotę przyjść i zobaczyć, w jakich warunkach żyją psiaki będące pod naszą opieką, możecie przyjść. Zapraszamy. Przez okres kadencji burmistrza Kordiana Kolbiarza dużo na tym obiekcie się zmieniło. Przede wszystkim e, mówimy o zmianie infrastruktury służącej opiece naszym podopiecznym. Służymy tutaj psiakom. Mamy wspaniałą kadrę, wykwalifikowaną kadrę, która każdego dnia poświęca serce dla podopiecznych schroniska. Mamy ambulatorium, zapewniamy bezpośrednią opiekę weterynaryjną nad naszymi psiakami. Każdy fakt przyjęcia naszego psiaka jest dokumentowany, każdy pies jest opisywany na wejściu. Robimy wizyty przedadopcyjne, sprawdzamy miejsca, do których nasze psiaki miałyby być wyadoptowane. Zapewniamy im tutaj tak naprawdę nie tylko schronienie, ale również terapię, która pozwala im na to, żeby spokojnie wejść do nowej rodziny i stać się przyjacielem na całe życie.
Jeżeli chodzi o takie dni codzienne, o naszą szarą rzeczywistość, to przede wszystkim duży nacisk kładziemy na rutynę. Stałe pory posiłków, sprzątania, zabiegów weterynaryjnych, spacerów, zabawy. Dlatego, że trafiają do nas pieski w bardzo różnej kondycji fizycznej i psychicznej i zależy nam na tym, żeby miały poczucie bezpieczeństwa, którą właśnie daje taka rutyna i przewidywalność. One od rana wiedzą, już znają dźwięki naszych silników, więc wiedzą doskonale, że już za chwilę będzie śniadanie, potem sprzątanie i cały ten program dnia jest im znany. Oczywiście każdy dzień jest nieprzewidywalny, ponieważ nigdy nie wiemy, skąd dostaniemy zgłoszenie i ile tych zgłoszeń dostaniemy, ponieważ obsługujemy siedem gmin. Na szczęście od niedawna jest nas na tyle dużo, że nie musimy jakby tutaj z niczego rezygnować. Nasza ekipa się zwiększyła o dwie młode osoby, w tym jest dziewczyna, która jest świetną trenerką i behawiorystką, także pieski mają dodatkową opiekę behawioralną.
Nazywam się Marta Bojanowicz. Byłam tutaj wolontariuszką przez pięć lat i w końcu dołączyłam tutaj do kadry jako behawiorystka, trenerka. Mogę pracować, pomagać tym zwierzętom przede wszystkim, żeby pracowali z głową. Niektóre psiaki potrzebują naszego wsparcia właśnie gdzieś tam w treningach, bo wiadomo, w boksach mogą się nudzić, takie psy, które gdzieś tam chcą myśleć, coś działać, więc od tego my jesteśmy. Warto adoptować nasze psiaki, warto gdzieś tam im pomagać w jakiś tam sposób. Po adopcji, jakby były jakieś problemy behawioralne, cokolwiek, my jesteśmy od tego. Jak do nas psiaki trafiają, to są w różnym stanie. Najczęściej są zestresowane z całym otoczeniem, tak dalej. Nigdy nie wiemy, na jakiego psa trafimy. Czy będzie miał jakieś problemy socjalizacyjne, czy boi się samochodów, ludzi, spacerów. Najczęściej psy nie potrafią chodzić nawet na spacery. Jesteśmy właśnie w tym trakcie uczenia tych nowych rzeczy, poznawania to, że człowiek jest naprawdę kochaną osobą, która gdzieś tam pomoże mu.
W tej chwili w schronisku przebywa czterdzieści psiaków. Jest to taka średnia, którą staramy się utrzymywać dzięki właśnie adopcjom. Za każdą adopcję bardzo serdecznie dziękujemy, bo każda jedna jest, jest na wagę złota. To nie jest adopcja w ciemno, ponieważ my naprawdę spędzamy bardzo dużo czasu z tymi psami i naprawdę bardzo dużo jesteśmy w stanie o nich powiedzieć.
Tutaj jest specjalna przestrzeń dla piesków starych. To jest staruszkowo. Jeszcze wciąż odbudowujemy je po powodzi, ponieważ tutaj naprawdę było fantastyczne to staruszkowo, ale no, powódź nam zabrała. Na szczęście mamy sponsora, który podjął się finansowania, więc pieniądze są. O, schodzą się nasze staruszki. To jest Stefanek. Cześć, Stefanku. Stefanek nie widzi na jedno oczko. Sławeczka, Żabcia. Jest jeszcze Feluś, ale Feluś prawdopodobnie gdzieś śpi. <laughs> Że one mają tutaj wolność, w środku mają pokoiki, łóżeczka. Pozyskaliśmy nową radochę, wielką, ogromną radość, czyli wybieg ogromny. Według naszych danych to jest największy schroniskowy wybieg w Polsce. Wybieg jest szalenie potrzebny, dlatego że musimy uczyć chodzenia na smyczy. Jeżeli one mają pójść do domu, one muszą jakkolwiek być obsługiwalne. Nauka na takim wybiegu jest o wiele mniej stresująca, o wiele dla nas prostsza i bezpieczniejsza.
Gdzieś są daleko, też możemy sprawdzić, czy nas widzą, słuchają i to jest ogromny, fajny teren do pracy z nimi, bo pójdziemy dalej, to nie słychać innych psów ze schroniska i pies jest skoncentrowany na nas i możemy fajnie sobie tutaj z nimi działać. Tutaj mają być ścieżki sensoryczne, a na samym końcu plac treningowy, czyli jakieś przeszkody, różne rzeczy do treningu, żeby się wymęczyły i żeby się pobawiły.
To jest miejsce, które powstało w czasie zarządzania schroniskiem burmistrza Kordiana Kolbiarza. Kiedyś nie mieliśmy tutaj takiego miejsca, dziś ono jest. To właśnie w tym pomieszczeniu weterynarz bezpośrednio sprawujący opiekę nad naszymi zwierzakami przeprowadza nad nimi badania, ale również proste zabiegi ambulatoryjne. A teraz Wam pokażemy, czym żywimy naszych podopiecznych. Zapraszamy do magazynu. Nasz magazyn wypełniony jest karmą. Jest to karma wysokiej jakości. Warto również wspomnieć, że nie tylko psiakami się opiekujemy. Dbamy również o bezdomne koty. Współpracujemy tutaj ze społecznymi opiekunami kotów. Każdorazowo co roku kupujemy im blisko dwie tony karmy, która w szczególności w okresach zimowych jest rozdysponowana pomiędzy bezdomne koty. Ale oprócz tego prowadzimy program sterylizacji kotów, ale również przekazujemy tabletki związane z odrobaczaniem i z bieżącą higieną kotów. Tu mamy również specjalne pomieszczenie dla psiaków, które w czasie złej aury, na przykład deszczowej, biegając po naszych wybiegach, się pobrudzą. Mamy specjalny pokój kąpielowy, gdzie zażywają kąpieli.
W naszym schronisku również przeprowadzamy kampanie społeczne promujące adopcję. Taką też przeprowadziliśmy z sekretarzem miasta, z Piotrem Bobakiem.
Tak, mieliśmy okazję wspólnie zorganizować taką akcję pod nazwą Uszy do góry szlakiem sudeckim dla bezdomnych zwierząt. Oczywiście zorganizowałem to wraz z Małgosią, ale też wieloma osobami, które wspierają działalność schroniska. I podczas dziesięciu dni wędrówki górskimi szlakami ja opowiadałem o działalności schroniska, o podopiecznych, a szczególnie każdego dnia opowiadaliśmy o każdym piesku przeznaczonym do adopcji. Tych piesków było dziesięć. Dzięki tej akcji, tak, która się odbiła szerokim echem i w mediach, i w gminie Nysa, te wszystkie dziesięć piesków znalazły kochający nowy dom.
Natomiast główną bohaterką to była Ruda, piesek z niepełnosprawnością, bez przedniej łapki. Tutaj mam właśnie <laughs> wizerunek Rudej. Dzisiaj Ruda jest szczęśliwym psem, ma kochającą rodzinę. Serdecznie, tak, serdecznie rodzinę pozdrawiamy.
Którą bardzo serdecznie pozdrawiamy. Wszystkie pieski znalazły fantastyczne domy, jesteśmy z nimi w kontakcie. Wszystkie są szczęśliwe i osiągnęliśmy to, na czym nam najbardziej zależało.
Tak, Bolt, Luna, Oskar, Muszka, to tylko niektóre imiona tych szczęśliwych psiaków.
Proszę. Zapadają w pamięć, jak widać.
Tak, zapadają w pamięć.
<laughs> Pamiętaj, miłości nie kupisz.
Ale możesz adoptować. Zapraszamy na nasze media społecznościowe, na Facebooka, na Instagrama, na stronę schroniska, w którym widać nasze psiaki, które czekają na kochające domy, i zapraszamy na wolontariat.